Czy pana zdaniem Mateusz Morawiecki zasługuje na Nobla?
Oczywiście, a ta k***a powinna już być Tak.
Że ten? Oj.
To jest złodziej, okradli Polskę.
Ja rozumiem, że pani Pani ogląda TVN.
Okradli. A pani TVP.
Na Tuska?
Na Tuska.
Ale na pani.
A czym panią przekonuje Donald Tusk?
Państwo opowiadają głupoty i to jeszcze
Jak głupoty, jakie głupoty?
Niech pan stanie koło swojego tego i handluje.
A ja tu.
I niech pan...
A pani tu komu?
Ja już powiedziałam, jestem w internecie.
Jak grom z jasnego nieba padła dzisiaj informacja o majątku żony Mateusza Morawieckiego. Według ustaleń dziennikarzy Onetu nieruchomości, które Mateusz Morawiecki przepisał na swoją żonę Iwonę, mają mieć obecnie wartość prawie 100 milionów złotych. Jak można się domyślić, w sieci zawrzało, a sprawę komentował m.in. Donald Tusk. 100 milionów do przodu, gdy wokół wojna, pandemia i drożyzna, to jest naprawdę imponujące osiągnięcie. Na Nobla. Herr Donald, pisał na Twitterze Mateusz Morawiecki. Ty dorobiłeś się na polityce, a ja zrezygnowałem z wysokiej pensji, żeby służyć Polsce. Sprawdźmy zatem, co o tym wszystkim myślą Polacy. Czy trzymają stronę Mateusza Morawieckiego, czy może uważają tak jak Donald Tusk, że premier zasłużył na Nagrodę Nobla. Pytamy, czy Mateusz Morawiecki zasługuje na Nobla.
Oczywiście, a ta k***a powinna już być Tak.
Że ten? Oj. Pytamy, czy Mateusz Morawiecki pani zdaniem zasługuje na Nobla.
Z kartofla chyba.
Z kartofla?
No pewno, no proszę pana, no o czym pan mówi? Przecież to kłamczuch. To nie jest facet, któremu można zaufać i powierzyć kierowanie rządem. Nie.
Że pani mu nie ufa?
Absolutnie nie.
No bo on tak odpisał właśnie Donaldowi Tuskowi. Herr Donald, zostawiłeś Polskę, by za duże pieniądze służyć niemieckim interesom w Brukseli.
Proszę pana, niech pan mi powie, co ma Kaszub do Niemiec? No na miłość boską, no ludzie.
Skąd takie coś?
No takie informacje dzisiaj podał Onet na podstawie ksiąg wieczystych, żeby nie musiał w oświadczeniu majątkowym podawać premier Mateusz Morawiecki.
Proszę pana, po oczach widać. Niech pan zobaczy.
Po oczach?
Tak, po oczach widać. Widać.
Że ten, no, a oni kiedyś razem tam byli, spiknięci.
Nie, to tak.
Się trzymali sztamę, a teraz tak.
No ale to wszyscy oni razem.
Nie, nie lubię tego człowieka.
Czyli pani premier nie przekonuje.
Absolutnie nie.
A pani jak uważa?
Ja uważam, że tylko to, tylko premier.
Że tylko premier?
Oczywiście.
No a co pani myśli o tym, że miał niby majątek na żonę przepisać, że tam 100 milionów złotych?
A to jest tylko fikcja.
Że to fikcja?
Oczywiście, że tak. No.
Czyli tutaj pani bardziej zgadza się z premierem, że...
Oskarżają zdrajcy.
A pani jak uważa? No bo tutaj...
Ja? Proszę pana, to?
Ale że plus czy minus?
A minus.
Że minus?
Oczywiście.
No pani to mówi, że wielki plus.
Minus.
Niemcom oddać Polskę najlepiej.
A pani komu daje tu plusa, a komu minusa?
Plusa temu, a minusa temu. I to i 5 minusów.
A dlaczego?
A dlatego, że oszukuje ludzi.
To pani nie... Że oszukuje?
Oszukuje, tak.
No bo tu pani mówi, że premier oszukuje.
Nieprawda, nie.
Że nie?
Nakradł kupę pieniędzy.
Że to łobuz?
No już Tusk to już jest oszust.
No bo Donald Tusk mówi, że Mateusz Morawiecki to łobuz.
Nieprawda, to jest bardzo uczciwy człowiek i dla Polaków.
Pan Tusk, co powie, to zawsze oszuka.
To zawsze.
Całe życie obiecywał, obiecywał i zawsze oszukał. Nic nie dał narodu polskiemu.
No bo
A pan Morawiecki dał 800 zł i niech on jeszcze rządzi 300 lat, a pan Tusk niech sobie odpocznie. Troszeczkę, bo już zmęczony jest.
dzisiaj Onet,
Polskę sprzedał.
Zmęczony.
że sprzedał.
Tusk,
Całą Polskę.
No bo,
nie on, tylko Tusk się mówi.
Wyprzedawał całą Polskę. No to prawda.
Tusk. Nie on tak się nie pokazuje, się
Wszystko sprzedawane
Nie, na
wymawia.
było za Tuska.
Tuska idziemy.
że na Tuska?
No, na Tuska.
Na Tuska?
Ale pojebana pani.
A czym panią przekonuje Donald Tusk?
Już pani
No.
sprzeda i panią, nie tylko Polskę, ale i panią.
I
Emerytom chce dać więcej,
Pójdzie pani pod ruskich albo pod Niemców.
chce dać, kopa w dupę chciał dać.
no, więcej pieniędzy, emerytury.
Koniec. Potem gospodarza będzie.
Opowiadać i słuchać.
Że głupoty, tak?
Tak, państwo opowiadają głupoty i to jeszcze jak.
No jak głupoty, jakie głupoty.
Nie przesadzajmy.
Czyli pani tu daje plusa komu?
Nie, ja jestem za tym panem.
Premiero... Za Donaldem Tuskiem.
A bo pani jest złodziejem i idzie za złodziejami.
Złodziej.
Ja też jestem za tym panem.
Złodziejka za złodziejami idzie, o.
Aha.
Nakradł.
Panie Stasiu, niech pan stanie koło swojego tego i handluje.
A ja tu. A ja tu.
I niech pan...
A ja tu.
A pani tu komu
O.
Ja już powiedziałam, jestem w internecie.
plus, komu minus? A, dobrze.
Także swoje mam.
Czyli pani tu ten...
Za złodziejami nie pójdę.
Także, o właśnie, za złodziejami Tusk po
A, czyli pani tu minus.
Minus,
prostu opierdolił
Minus.
minus.
Polskę.
Kto? Tusk?
Tusk, no to Tusk 400 zakładów sprzedał.
Zastanów się, człowieku.
Pan, a no to już nie dyskutujemy.
Zastanów się,
No
A to już, dobra,
człowieku.
ale no bo tu...
to już. Do
No bo...
Inteligencja powinna rządzić, a nie
widzenia, do widzenia.
Ale...
takie byle co.
Oczywiście Tusk.
Że Tusk, bo pytamy, czy Mateusz Morawiecki zasłużył na Nobla.
Tusk w życiu,
Że w życiu?
to jest oszust, złodziej
Brawo.
i więcej nie chcę.
No ale tu niektóre panie mówią, że on... No...
Przystojniejszy, ładnie się uśmiecha.
Nie no, że tak broni interesów polskich.
A w życiu nie broni nic.
Że nie, bo napisał na Twitterze tak dzisiaj.
Nie broni.
Herr Donald, zostawiłeś Polskę, by za duże pieniądze służyć niemieckim interesom w Brukseli.
No. Za te pieniądze oni się rządzili przez 8 lat.
I są tacy okrutni. Tusk jest dobry, nie?
Oczywiście.
Gratulacje.
To u pani kto tu ma plusa, kto minusa?
Gratulacje.
Nie no, plus, no ludzie,
Że dla...
Gdzie plus?
którzy myślą, są patriotami.
To jest złodziej. To jest złodziej.
To ja rozumiem, że pani ogląda TVN i w związku z tym nie, ja oglądam różne i sama myślę, a nie robię z siebie bezmyślnego człowieka, który nic nie myśli.
Okradli Polskę. Okradli. A pani TVP. TVP i TVP Info. A właśnie ja myślę. Właśnie ja myślę.
Trzeba mieć wiedzę, żeby wybrać.
Trzeba. Właśnie trzeba mieć wiedzę.
Gratulacje. Będziemy mieć.
Nauczyciele Zarabiają jak zarabiają, lekarze zarabiają jak zarabiają. Jeszcze co pani powie? Bo pani ma wysoką emeryturę, może pani z PiSu wyszła.
Z rozsądku.
Z rozsądku, z PiSu.
I z wiedzy. No dobrze, no ja się nie wstydzę tego.
Benzyna za tania źle, za droga źle.
Mhm.
To co jest dobre?
A to jak pani myśli, dlaczego Donald Tusk tak usilnie przekonuje, że obecna władza kradnie, że są afery, że no nie są uczciwi, tak mówi.
Powiedziałabym panu coś.
Ale nie chce pani.
Nie chce mi się tego zaczynać.
Że fakty?
Przeżyłam.
Że tak, że kradzież.
Że kradną?
Oczywiście, że tak. Ta władza teraz kradnie na potęgę.
Tamci nie kradli.
Czyli pani bardziej tu na plusa do Donalda Tuska?
Oczywiście. Całe życie jeszcze na głowę, wie pan, nie upadłam, żeby na PiS głosować. Niestety.
No bo właśnie dzisiaj Onet ujawnił
Ale czternastkę biorę pewnie.
Nie, proszę pani, nie biorę 14. Nie, niestety nie. Właśnie mnie władza bardzo oszukuje.
100 milionów złotych.
Proszę pana, dla mnie to są takie drobne sprawy w sumie, bo nie o to, nie chodzi o to w Polsce, nie chodzi o to, prawda?
Że to drobne.
Żeby Polska była Polską, żeby się coś działo, żeby wszystko szło do przodu, prawda?
Czyli...
No, żeby się rozbudowa i tego. Każdy ma tam coś na sumieniu.
Ale jednak pani zauważa, że tutaj z tymi kwestia uchodźców...
Nie, ja widzę, że jest bardzo dużo, jest po prostu i to nie są ludzie chyba, że to przyjechali do pracy, bo co oni o tej porze robią?
Tak strzegają tu.
A co ja myślę? Że ten to sprzedał Polskę i chciał oddać pół teraz ruskim.
Tak, Donald Tusk.
I to jest złodziej nad złodziejem.
Że to złodziej, no bo właśnie Mateusz Morawiecki napisał...
Proszę pana, dobra, niech pan mnie tego, bo ja lepiej może znam jak pan.
Napisał tak, że nie. A. Kto tu ma pana sympatię?
No przecież nie ten oszust jest.
Że Morawiecki jest oszustem?
No a nie?
No tak pytamy właśnie, czy nie zasługuje na Nobla?
Kurwa, ja bym mu Nobla.
Te są kłamią.
Że ci kłamią? A pani jak uważa, kto tu nie mówi prawdy?
No wiadomo kto, wiadomo, ten po lewej.
No kto? Ten po lewej nie mówi prawdy?
No i jeszcze jak to jest, nie nadaremno ma, proszę pana, przydomek pingwin, i nie pingwin, tylko Pinokio.
Panie, on był doradcą jego i on teraz pluje na niego.
Tuska.
To jest, dla mnie to jest nie człowiek, no.
Że nie człowiek? No bo on napisał teraz tak, premier.
A kto? A ja nie chcę słuchać jego. To
Jeszcze, ale tak rozpoczął. Herr Donald, zostawiłeś Polskę, by za duże pieniądze służyć niemieckim interesom w Brukseli.
on z PiSowi zostawił kupę kasy, a teraz PiS zostawia nam 2 biliony długu.
Długu, czyli premier pana nie przekonuje.
2 biliony długu. Premier?
Mhm.
Ja bym go kur...
Dużo zdrowia panu życzę. Wszystkiego dobrego. Który z tych panów mówi prawdę? Komu kibicujecie? Czy Donaldowi Tuskowi, który sobie ironizuje, że Mateusz Morawiecki powinien otrzymać Nagrodę Nobla? Czy może premierowi, który mówi o tym, że Donald Tusk reprezentuje obce interesy? Napiszcie w komentarzach. Jeśli materiał ten wam się spodobał, to dajcie lajka i kliknijcie subskrypcję, by nie przeoczyć nowych treści na kanale. Jeśli macie jakiś pomysł na pytanie, które moglibyśmy zadać obywatelom przed zbliżającymi się wyborami parlamentarnymi, również napiszcie o tym w komentarzach. Eryk Błaszak, goniec.pl.